Festiwal Matematyki w Kórniku, czwarta edycja. Jest mnóstwo osób, z każdym rokiem jest coraz więcej. W poprzednim roku mieliśmy 1500 osób. Słyszę takie głosy, że co roku różne rodziny przychodzą do nas i czegoś nowego się dowiadują, ale widzę też, że mamy bardzo dużo nowych osób, które też mówią nam, że nie miały świadomości tego, że matematyka może być tak ciekawa i może być zabawą. Festiwal Matematyki jest takim wydarzeniem, które przygotowuje nas i które promuje przyszłe powstanie MUMY. My się troszkę uczymy, jak prowadzić taką instytucję, jak pracować z młodymi ludźmi, jak pracować z dorosłymi i jak tą wiedzę matematyczną przekazywać. Mamy nadzieję, że to wszystko będziemy mogli później przekuć w wielki projekt, jakim jest Centrum Nauki MUMA.
W konkursie biorą udział osoby z naszej klasy, z czwartego Liceum Ogólnokształcącego Komisji Edukacji Narodowej. Właściwie pomysł wyszedł dość przypadkowo, dlatego że pani od właśnie matematyki powiedziała nam o tym konkursie.
I każdy z nas przygotował małą grę w dużej grze planszowej. I nasza gra polega na tym, że kula się kostką i przechodzi się do naszych mniejszych gier i żeby przejść całą planszę, trzeba odpowiedzieć na pytania w naszych mniejszych grach.
Bardzo się cieszymy, że jeden z tych projektów został tym zwycięskim i nie tylko nam się tutaj w gronie czwórkowiczów podobał, ale również jury. Popatrzenie dzisiaj na to, co tu się dzieje na festiwalu, ile osób biega po tej planszy, ile butów porozrzucanych jest dookoła naszej planszy, to jest po prostu satysfakcja i dla mnie, i dla nich przede wszystkim, więc myślę, że strzał w dziesiątkę. Niekoniecznie wykazanie się ogromną wiedzą matematyczną, ale pokazanie tego w inny sposób, zaangażowanie do tego dzieci, to właśnie ich nakłoniło, to, że mieli szansę właśnie tutaj ci uczniowie z humanistycznych klas mocno się wykazać, sprawdzić. Myślę, że po prostu urosły mi dzisiaj skrzydełka na plecach i jest super.
Ja jestem na Festiwalu Matematyki w Kórniku, ponieważ zajmuję się między innymi popularyzowaniem nauki, popularyzowaniem matematyki. Prowadzę dużo zajęć dla dzieci i dla młodzieży w takiej formule, która pozwala samodzielnie odkrywać wiedzę matematyczną. To jest impreza taka, gdzie można na wielu stanowiskach jednocześnie w ciągu dnia wolnego od pracy z całą rodziną zgłębić tajniki wiedzy z różnych działów matematyki, tak bym powiedziała, troszeczkę wykształcić swoje umiejętności budowania strategii rozwiązywania problemów.
Wydaje mi się, że matematyka jest ważną dziedziną wiedzy, taką, która ułatwia poznawanie też innych dziedzin, fizyki, ale też geografii i wielu innych. No i opisuje rzeczywistość, która nas otacza bardzo dobrze.
Bardzo mi się podoba. Są roboty, które można zaprogramować samemu i można też zrobić nimi zadanie, które pani na przykład powie.
Dzisiaj mamy trzy aktywności. Uczestnicy mogą rysować z zamkniętymi oczami i poczuć się jak uczniowie w szkołach dla niewidomych. Uczestnicy mogą też z zamkniętymi oczyma rozpoznawać figury geometryczne. Jednak największym zainteresowaniem cieszy się pisanie na maszynie brajlowskiej, na takiej, na której codziennie uczniowie piszą podczas lekcji. Uczniowie niewidomi uczą się tych samych zagadnień, co ich rówieśnicy w szkołach masowych. Mamy tę samą podstawę programową w szkołach.
My wszyscy operujemy językami. Mówimy po polsku, po chińsku, po czesku. Jest szczególny język, język matematyki. I ja zacząłem bawić się trochę tym językiem matematyki. Ze słów można tworzyć wiersze, tak z wyrażeń matematycznych można tworzyć grafiki.